Dzień dobry, tudzież dobry wieczór. Dzisiaj na luźno taki film, mianowicie zdradzę Ci jedno pytanie i powiem jedną poradę, mm, czyli dwie rzeczy dostaniesz ode mnie względem negocjacji, ponieważ taksówkarz dość często się zdarza, że negocjuje cenę z klientem, szczególnie na takie dłuższe kursy, więc, więc pytanie jedno kluczowe, które zadaję, żeby hmm, poniekąd wyczuć klienta, a po drugie ustalić progi, na ile go gdzieś hmm, stać, czy jak on wycenia, żebym ja nie przestrzelił, to stosuję pytanie, ile dla pana, pani byłoby dobrze, za ile? Nie? Po prostu po, pozwalam, zaczynam negocjacje w ten sposób, że pozwalam e, wycenić kurs orientacyjnie tej drugiej osobie. Nie? To mi mówi, nie? E, jakąś tam cenę zazwyczaj. Zazwyczaj, albo jak wytrawny negocjator, to, to nie mówi, czeka z kolei na moją pierwszą propozycję, ale kluczem jest właśnie to, żeby ta druga strona dała pierwszą propozycję i ja wtedy trochę więcej wiem, jak się wypozycjonować w negocjacjach. To jest taki mega tip, który możesz stosować sobie we wszystkim, przy sprzedaży samochodu, przy sprzedaży no, wszystkiego whatever, nie? Mm, ubrań, kurczę, telefonów, wszystkiego, wszystkiego, co możesz. Możesz coś takiego stosować. To chroni przede wszystkim, to chroni przed, przed tym, że przestrzelisz za mocno albo za mało dla siebie, że w ogóle pomiędzy te ramki tego, tego klienta to pytanie chroni, że, że on ci się pozycjonuje już w te ramki i wtedy wiadomo, że jest troszeczkę do podciągnięcia zazwyczaj w górę. Zazwyczaj się da. Natomiast nie zawsze, nie? A poza tym od razu wiesz, czy jakby to jest twój klient w twoich ramkach. Czy warto w ogóle rozmawiać i negocjować. O, to. To by była jedna rzecz. A, wiesz co? A drugiej ci nie powiem. Może później. Powiedz, czy to było przydatne dla ciebie? Pytanie. Powtórzę. Pytanie. Jaka cena dla pana, pani byłaby dobra? Po prostu, żeby się wypozycjonować. E, powiedz, czy to było przydatne. E, możesz w komentarzu również zostawić em, jakąś strategię negocjacyjną, którą ty stosujesz i tobie wychodzi. Mm, no. I zapraszam do subskrypcji.